Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem zaprezentować wam, jak zbudować prostą i wydajną farmę złota w Minecrafcie. Tak więc zaczynamy. Pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to wydostanie się nad bedrock. W tym celu musimy znaleźć blok dokładnie o koordynacie Y na poziomie 127. Jeśli taki mamy, podchodzimy do ściany i celujemy w złączenie trzech pozostałych bloków. Nie zawsze wychodzi to za pierwszym razem, czasem trzeba kilka perełek zużyć, ale po jakimś krótkim czasie jesteśmy już <clears throat> nad bedrockiem. Polecam wtedy postawić tutaj portal, żeby można było łatwo się tu dostać i się stąd wydostać. Kolejna rzecz, jaką musimy zrobić, to dostać się na aż 256 poziom w Netherze. Kiedy już jesteśmy na 126 bloku, schodzimy dwa bloki w dół i tutaj zaczynamy budować platformę. Od pierwszego bloku odchodzimy na 25. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. I tak na te 25 bloków z każdej strony. Ważne jest to, aby platforma była zrobiona z magma bloków, jeżeli robicie tą farmę na snapshotach do Minecrafta 1.16. Jeżeli nie są to snapshoty do 1.16, platforma może być z dowolnego bloku, na którym mogą spawnować się zombie pigmeny. Platformę oczywiście wypełniamy całą magma blokami. Kiedy cała platforma jest wypełniona blokami, wtedy na środku robimy dziurę. Musimy zrobić system, w którym pigmeny będą wpadały do po prostu naszej farmy. Zatem wykopujemy przestrzeń 3 na 3, jeżeli gramy na wersji Minecrafta 1.15 lub 1.14, czy też niższe. Jeżeli jednak gramy na 1.15, 1.16, trzeba zrobić to nieco bardziej skomplikowane, więc wykopujemy w każdą stronę dwa bloki w taki oto sposób. Pigmeny mogą podczas budowy trochę przeszkadzać, jednak nie jest to jakieś mocne przeszkadzadło, jeżeli można to tak nazwać. I mamy teraz wykopane coś takiego. Teraz robimy tutaj o jeden blok niżej. Coś w ten deseń. Jeszcze raz o jeden blok niżej.
I teraz tutaj na środku stawiamy płotki. Na wysokość 3 bloków, po czym tutaj kładziemy żółwie jaja i bierzemy glass pane'y. Te jajka obudowujemy w całości glass pane'ami po to, aby magma bloki ich nie zniszczyły. Co prawda dalej zdarza się, że są te jajka niszczone przez magma cuby. Wtedy trzeba po prostu je uzupełnić, ale w gruncie rzeczy bardzo rzadko się tak dzieje. Teraz potrzebujemy trapdoorów, które ustawimy w ten oto sposób. Jak widać, już mnóstwo pigmenów tutaj jest, więc ja może przełączę się na razie na peaceful. Pyk. W taki sposób ułożone trapdory sprawią, że zombie pigmeny będą po prostu tutaj spadały. Teraz od tego bloku musimy zejść 22 bloki w dół. Zatem to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tutaj właśnie jest miejsce, w które będą trafiały nasze pigmeny. Jakoś sobie to oznaczmy, że to jest ta wysokość. Teraz robimy tak zwane żeberka. Ja użyję w tym celu po prostu półpłytek. Robimy to w taki sposób, że obudowujemy co jeden blok naszą tubę po to, żeby pigmeny po prostu nie wypadły poza jej obręb. Także widzimy się z powrotem, kiedy ja już to wszystko zrobię. Kiedy nasze żeberka są już skończone, musimy zrobić platformę z półpłytek 3x3, bo to właśnie na nią będą spadały stamtąd nasze pigmeny. Dalej bierzemy hopery i skrzynkę. I podstawiamy sobie podwójną skrzynkę w taki mniej więcej sposób i podłączamy do niej hopery w taki sposób. <clears throat> Kiedy to mamy zrobione, warto tutaj dodać jeszcze dwie warstwy półpłytek po to, aby małe zombie pigmeny stąd po prostu nie wyparowały, nie uciekły, bo wtedy one zaczną nas bić i będzie generalnie nieprzyjemnie.
Teraz pod hopperami i obok tych hopperów musimy wybudować pomieszczenie, które będzie po prostu miejscem, w którym będziemy siedzieć, kiedy ta farma będzie produkować dla nas złoto. Zatem wybudujemy tutaj pomieszczonko. Nie polecam używać materiałów, które mogą się spalić, ponieważ w netherze respią się gasty i one potrafią nam po prostu taką farmę spalić. Znam to z własnego doświadczenia, ponieważ dwa razy już taka farma z pokojem z drewna mi niestety spłonęła. Farma nie spłonęła, spłonął pokój z drewna. Więc kiedy mamy już taki pokój, dorobimy do niego ściany. Kiedy nasz pokój jest już skończony, możemy wziąć jakieś trapdory. Ja polecam wam te świerkowe i obudujemy hopery tak dla estetyki. Po prostu z obudowanymi nimi hopperami wygląda to ładniej niż po prostu takie stojące hopery. Polecałbym wam ten pokój oświetlić, więc wezmę sobie pochodnie. I teraz, kiedy przełączę się na inny tryb niż Peaceful, powinny zacząć pigmeny tutaj spadać, więc zaraz zobaczymy, czy tak się stanie. <clears throat> Trzeba farmie dać chwileczkę, niech one się narespią i zaraz zaczną tu lecieć.
My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone, do you say my name? Or you say her name, yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. Wherever love goes, there is also tragedy. When we're in too deep, and you and I, we got history, yeah.